Ibisz pokazał, co działo się w trakcie próby TzG. Nie do wiary, co zrobiła Pavlović. Zanim rozpoczęła się transmisja na żywo ósmego odcinka programu Taniec z Gwiazdami, w studiu panowała wyjątkowa atmosfera. Wszystko za sprawą Iwony Pavlović, która w dniu emisji świętowała swoje 63. urodziny. Jurorka programu została zaskoczona przez ekipę i uczestników, ale sama również miała dla nich niespodziankę. Jak pokazał w swoich relacjach Krzysztof Ibisz, jeszcze podczas próby do odcinka Iwona Pavlović podziękowała ekipie za przygotowaną niespodziankę, kwiaty i odśpiewane 100 lat. Najpierw do wszystkich zebranych skierowała wzruszające słowa, a później zaprosiła do częstowania się przygotowanymi na wieczór słodkościami. Czarna mamba znana z ostrych ocen na parkiecie, tym razem pokazała swoją ciepłą i serdeczną stronę. Cała ekipa była wyraźnie wzruszona gestem jurorki, która od samego początku istnienia programu pozostaje jego nieodłączną częścią. Iwona Pavlović ikoną programu. W TzG jest od samego początku. Taniec z Gwiazdami świętuje w tym roku jubileuszową edycję, dlatego każda taka chwila nabiera szczególnego znaczenia. Pavlović od pierwszego sezonu jest symbolem programu, to ona oceniała występy gwiazd od ponad 2 dekad, zawsze pozostając wierna swojej szczerości i profesjonalizmowi. Na kulisowych nagraniach widać, jak jurorka częstuje ekipę przygotowanymi smakołykami i żartuje z prowadzącymi. Urodzinowy postawa Pavlović tylko potwierdza to, co od lat wiedzą widzowie, że pod ostrą maską surowej jurorki kryje się ciepła, serdeczna i wdzięczna kobieta, która potrafi docenić ludzi wokół siebie. Wszystkiego najlepszego!